Ghost Force, ten skład ma moc! Nawet i w biały dzień po ulicach pełza cień. Bez przerwy czai się, spędza ludziom z oczu sen. Strach się bać, czy ktoś obroni świat? Gdy jest wokół zawierucha, zjawia się i łapie ducha. W gęsty mrok śmiało rusza. Ghost Force! Od wieków ta walka trwa, dobra kontra siły zła. Kiedy atakuje wróg, super skład wie, że czas na...
Ghost Force.
I pączkowa kanapka dla porucznika Callagana.
Dzięki za lata służby, Roland.
Mm.
A? Stój w imieniu prawa! Moja kanapka!
Śmiecioksyny.
No dobra. Siemka, a może chciałabyś wyskoczyć ze mną na... Ach, okej. Yo, Karla! Czaisz, że znalazłem te dwa bilety na ziemi i pomyślałem, że... Ach, jestem takim lamusem.
Hej! O, wybacz, młody, ale zeszła mi trochę opalenizna.
Och, Sergio!
Eee. O,
Ale z ciebie słodziak!
eee.
Pachniesz jak marzenie!
Zaraz wchodzimy. O, e, proszę opuścić plan i dać się gwieździe skupić.
Ghost Force.
Ha, no dobra, raz kozie śmierć. Ha? Co to ma być? Teraz na bank się uda.
Mua.
I akcja! Jay, zrób coś z tym!
Spokojnie, już ogarniam.
Serio, Jay?
Słuchaj, robię co mogę. Haha! Mówiłem ci, że mam to pod kontrolą.
O, dzięki, Jay.
Hej, Mike!
O, hej Andy. Też poczułeś śmierdzące perfumy? Wow, czekaj, czekaj. Ten swąd dochodzi właśnie stąd.
Yy, e,
Ziom, zluzuj. Wiem, że chcesz iść z Karlą do wesołego miasteczka.
co? Ale skąd ty to...
To proste, przyjacielu. Zapisz jak wół. Wiem, że kupiłeś dwa bilety i lubisz Karlę.
Wiesz, zamknęli go z powodu...
O nie, to Karla! Fuj, muszę coś załatwić. Nara!
O, moje arcydzieło. Pełen pięciodniowych owoców i warzyw z soczystą paróweczką. Jesteś spełnieniem mych snów.
Straszne!
Nie! Oddaj moją paróweczkę, ty potworze!
Ghost Force.
Ach, muszę to naprawić. Okej, okej, okej. Myśl, myśl, myśl. Ha, co to jest? Pozbądź się wszystkich upartych zapachów. Ha, super! Na, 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 na. Okej. Mm.
No dobrze, otwórzcie zeszyty. Nowy Jork założono.
Ej, otwórzcie okno!
Co zrobiłeś tym razem?
To tylko dezodorant.
Ugh, dezodorant i perfumy? Andy, jeden paskudny swąd wcale nie usuwa drugiego. Tworzą tylko gorszy miks.
Yo, Andy, myłeś się w wodzie z kałuży, czy co?
O rany, ale ci dogadał!
Ej, bez przesady, aż tak źle nie pachnę.
To nie ty, Andy, tylko toksyczny duch!
Haha, widzisz? Nie tylko ja tutaj śmierdzę.
Czas, żeby ten duch poznał zapach sprawiedliwości! Naprzód, Ghost Force!
Ghost Force! Ten skład ma moc!
Furia!
Trzask!
Mgła!
Ghost Force!
O rany, yo, Furiat, mógłbyś nie lecieć z wiatrem?
Ha? A.
Hejka, dzieciaki! Słyszycie mnie? Halo?
Słyszymy, panno Jones. Może nam pani coś powiedzieć o tym śmierdzielu?
Tak, po to zadzwoniłam. Mówią mu Spąk. Jest z toksycznej taksonomii.
Wie pani, gdzie go znaleźć?
Zapewne rozbija obóz w najbardziej cuchnącej części Nowego Jorku.
O, ho! To coś tu pachnie gorzej niż on? Kanały!
A.
Ghost Force.
Pff, nie ma opcji, że wasz plan zadziała. Błagam, aż tak źle nie pachnę. Ej, no weźcie! Przecież wiadomo, że ma bardzo rozwinięty węch. Jak każdy inny toksyczny duch. A, e... Ha? Gdzie się podział? Wytropmy go!
Spąk na bank tutaj jest!
Zgodnie z moją bumapą, Spąk znajduje się piętnaście metrów po prawej.
Dzięki, panno Jones. Sami byśmy to wywęszyli.
Mam cię!
Twoja kapsuła!
O, chyba właśnie całkiem straciłem powonienie. O.
O, o!
Zaraz się połączy!
Ale że ze śmietnikiem?
Już za późno. Właśnie staje się śmieciastyczny.
Śmieciastyczny? Serio? Stać panią na lepsze słowotwórstwo. Okej, nazwa zdecydowanie pasuje.
Odwrócę uwagę, a ty go zdejmij!
Jasne! Super trzaskacz! Zawsze gotowy!
Trzask! Nie! Dłużej już go nie utrzymam!
Ej, śmieciożerco! Pora, żebyś i ty coś powąchał.
Nie! Moja niespodzianka dla Karli!
He? Niespodzianka dla Karli? A, to dlatego od rana wypachniłeś się tym czymś.
Co? <laughs> Nie, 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 nie! To było, to było tylko... Y...
Perfumy! Och, tak jest! Śmieciastycznego irytują miłe zapachy. Furiat! Nadal masz perfumy i ten swój dezodorant?
Tak?
Wiedziałem, że się przydadzą. Mgło, musisz użyć całej pozostałej siły Bu i go załatwić!
Z przyjemnością!
Do roboty!
Mgło!
Buja!
Buja!
Fuj! Pora, żebyś wziął prysznic.
Ghost Force.
Dobra robota. Spąk już nam nie zagraża.
No co? Przed chwilą się kąpałem.
Ups, to pewnie mój kompost duchownik.
Tak, no wiesz, miałam właśnie iść na zakupy.
To jak? Jesteś gotów?
Tak, próbowałam w sumie.
Patrz i ucz się.
Tak, są całkiem spoko.
Hej, Karla!
Hej, Andy, pokonałeś już swój problem z zapachem?
E, tak, dzięki, że pytasz. Mam dwa bilety do Luna Parku i pomyślałem, że... No, no wiesz, że pójdziesz ze mną. E, to znaczy, jeśli chcesz.
Z przyjemnością, ale nie słyszałeś? Zamknęli przez jakiegoś ducha. Sprzątanie zajmie całe lata. O, zapomniałam. Muszę sobie kupić nowy płaszcz. Nara, Andy!
E, tak, nowy płaszcz, pewnie.
Wszystko gra, stary?
Idę na randkę z Karlą za parę ładnych lat! Ha! Wiedziałem, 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 że mnie lubi! Woohoo!